Nigdy nie zapomnę dnia, w którym to usłyszałam. Było późne popołudnie. Deszcz delikatnie uderzał o parapety naszego domu w Krakowie. Miałam właśnie na rękach małą Helenkę, moją wnuczkę, kiedy przez drzwi kuchni usłyszałam zdanie, które w jednej chwili odebrało mi oddech. Ona to tylko darmowa niania. Dobrze, że nie trzeba jej płacić. I tak nie ma nic lepszego do roboty. Nie wiedziała, że stoję zaledwie kilka kroków dalej. Nie wiedziała, że słyszałam każde słowo. To była Magda, żona mojego syna Pawła. Od początku wiedziałam, że coś między nami nie gra, ale starałam się. Bo przecież rodzina to rodzina, prawda? Po śmierci mojego męża dom stał się dla mnie wszystkim. Dzieliliśmy go z Pawłem, Magdą i naszą wnuczką. Ja na dole, oni na górze. Nigdy nie narzekałam. Gotowałam, sprzątałam, opiekowałam się małą, kiedy tylko prosili. Czasem nawet gdy nie prosili. Ale tego dnia coś we mnie pękło. Jakby ktoś wbijał mi nóż w serce i jeszcze go obracał. Nie dlatego, że powiedziała to, co powiedziała, ale dlatego, że przez całe te lata traktowałam ją jak córkę. Myślałam, że może z czasem się otworzy, że się zrozumiemy. Usiadłam na kanapie, trzymając Helenkę bliżej siebie. Jej małe rączki bawiły się moimi włosami, a ja starałam się nie płakać. Ale łzy były szybsze. Tego wieczoru nic nie powiedziałam. Uśmiechałam się, jak gdyby nigdy nic. Podałam kolację, sprzątnęłam po wszystkich i powiedziałam dobranoc, ale w nocy nie mogłam spać. W głowie wciąż brzmiały mi te słowa. Nie jestem głupia. Wiem, że Magda od dawna mnie nie szanowała. Ale teraz, teraz wiedziałam to na pewno. I coś jeszcze, że nadszedł czas, by jej przypomnieć, kto tu naprawdę jest gościem. Dom, w którym mieszkaliśmy, był mój. Kupiłam go razem z moim mężem 32 lata temu. Kiedy Paweł się ożenił, zaprosiłam ich, by zamieszkali na górze. Bez opłat. Chciałam im pomóc, dać im szansę. Ale teraz zaczęłam się zastanawiać, czy moja pomoc nie stała się dla nich oczywistością. Następnego dnia wstałam wcześniej niż zwykle. Zaparzyłam kawę, usiadłam przy stole i zaczęłam pisać list. Do notariusza. Mój plan nie był impulsem. Był wynikiem lat ignorancji, drobnych złośliwości i tego jednego zdania, które otworzyło mi oczy. Jeszcze nic im nie mówiłam. Czekałam, obserwowałam. Tydzień później Magda przyszła do kuchni z telefonem w ręku. Możesz zostać z Helenką? Mam spotkanie z klientem. Nie spojrzała mi nawet w oczy. Tylko rzuciła to jak rozkaz, jak obowiązek. Popatrzyłam na nią spokojnie. Dziś nie mogę, Magdo. Mam inne plany. Zamarła. Była wyraźnie zaskoczona. Jakie plany? Uśmiechnęłam się. To chyba nie twoja sprawa, prawda?
Od tego dnia coś zaczęło się zmieniać. Ona poczuła, że nie jestem już tą samą teściową, którą można traktować jak służącą. Paweł zauważył, że Magda robi się coraz bardziej nerwowa. Zaczęli się kłócić. A ja? Ja czekałam. Spokojnie. Wiedząc, że to dopiero początek. Bo kiedy nadejdzie dzień, w którym Magda dowie się, że ten dom, każda cegła, każdy pokój, każdy centymetr ogrodu należy do mnie, a nie do nich. Wtedy dopiero zrozumie, co znaczy być tylko gościem. Ale zanim do tego dojdzie, dam im jeszcze szansę. Bo mimo bólu, jaki mi zadała, wciąż wierzę, że ludzie mogą się zmienić. Nawet tacy, którzy traktują cię jak darmową pomoc domową. Choć może się mylę. Minęły 2 tygodnie, odkąd po raz pierwszy odmówiłam Magdzie. 2 tygodnie cichych spojrzeń, niezręcznych rozmów i nerwowych szeptów za zamkniętymi drzwiami. Paweł zaczął wracać później z pracy. Magda chodziła po domu jak po polu minowym. A ja? Ja żyłam tak, jakbym w końcu zaczęła oddychać. Zawsze byłam cicha. Wychowana w innych czasach, gdzie kobieta po prostu robiła swoje. Ale z wiekiem przychodzi coś innego. Pewność. Nie musisz już nikomu nic udowadniać. Wiesz, kim jesteś. I wiesz, kiedy ktoś przekracza granice. Zaczęłam spędzać więcej czasu poza domem. Spacerowałam po starym rynku, jeździłam do biblioteki, odwiedzałam dawno niewidziane koleżanki. Magda nie mówiła nic, ale widziałam jej zdziwienie, kiedy któregoś dnia wróciłam o 19:00, a mała Helenka biegała po kuchni w piżamie, zmęczona i głodna. Miałaś być o 15:00, rzuciła ostro, jakbyśmy miały jakąś umowę. Popatrzyłam jej w oczy. Nie przypominam sobie, żebym coś obiecywała. Zacisnęła usta i wyszła z kuchni bez słowa. Paweł tego wieczoru nie wrócił do domu. Magda dzwoniła do niego 5 razy. W końcu usiadła na kanapie, wzięła kieliszek wina i wpatrywała się w ścianę. Słyszałam, jak płacze. I wtedy poczułam coś, czego się nie spodziewałam. Współczucie. Mimo wszystkiego, co mi powiedziała, mimo bólu, jaki mi sprawiła, widziałam w niej kogoś zagubionego. Kogoś, kto może nigdy nie zaznał prawdziwej rodziny. Kogoś, kto nie rozumie, że szacunek nie jest opcjonalny. Ale to nie znaczyło, że miałam wrócić do starego układu. Nie, tego mostu już nie było. Tydzień później dostałam telefon od notariusza. Wszystko było gotowe. Wprowadzenie zapisu, że dom w całości należy do mnie, zostało oficjalnie potwierdzone. Paweł nie był współwłaścicielem, nigdy nie był.
Chciałam mu to kiedyś przepisać, ale po ślubie z Magdą zmieniłam zdanie. Coś mi mówiło, że powinnam poczekać. I miałam rację. Kilka dni później, kiedy Magda odebrała Helenkę z przedszkola, wpadła do domu jak burza. Paweł mnie zdradza, powiedziała bez żadnych wstępów. Wiem to, znalazłam wiadomości, zdjęcia, wszystko. Zamarłam. Nie dlatego, że byłam zaskoczona, ale dlatego, że pierwszy raz mówiła do mnie jak człowiek. Bez złości, bez pogardy, jak kobieta do kobiety, jak matka do matki. I co zamierzasz zrobić? Zapytałam. Nie wiem. Nie mam dokąd pójść. Moi rodzice nie chcą mnie z powrotem. Nie mam pracy, nie mam oszczędności. Wtedy zamilkła i spojrzała na mnie ze strachem. I wiem, że to nie moje miejsce, ale czy mogłabym tu zostać? Przynajmniej z Helenką? Spojrzałam na nią długo. Widziałam łzy. Widziałam prawdziwy lęk. I przez chwilę, bardzo krótką, zastanowiłam się, co by zrobił mój mąż. On zawsze wierzył w drugą szansę. Magdo, powiedziałam cicho, zostaniesz. Dla Helenki. Ale musisz wiedzieć jedno, to mój dom. Zawsze był. Ty byłaś tylko gościem, choć traktowałam cię jak rodzinę. Ale jeśli masz tu zostać, musisz zrozumieć, że dom to nie tylko mury. To sposób, w jaki traktujemy ludzi, którzy go budowali. Zaniemówiła. Przez chwilę myślałam, że się popłaczę, ale tylko skinęła głową i wyszła do swojego pokoju. Tego wieczoru poszłam do ogrodu. Było chłodno, ale świeże powietrze pomagało mi myśleć. Patrzyłam na światła domów dookoła i zastanawiałam się, jak wiele kobiet w tym kraju przechodziło podobną historię. Jak wiele z nas czuło się niewidzialne. Jak wiele było darmowymi nianiami, które poświęcały wszystko i dostawały w zamian ciszę, obojętność albo pogardę. Ale coś się we mnie zmieniało. Już nie chciałam być tylko babcią, która wszystko znosi. Teraz byłam kobietą, która zna swoją wartość i choć jeszcze nie wiedziałam, jak to wszystko się skończy, wiedziałam jedno. Nie pozwolę już nikomu traktować mnie jak powietrze, ani Magdzie, ani Pawłowi, ani nikomu innemu. Nigdy nie sądziłam, że moje życie na emeryturze stanie się emocjonalnym polem bitwy. Wychowywałam syna, dbałam o dom, znosiłam niejedno. Ale to, co zaczęło się dziać po wyznaniu Magdy, było jak cichy pożar, niewidoczny z zewnątrz, ale trawiący wszystko od środka. Paweł wrócił do domu 2 dni później, jakby nic się nie stało. Wszedł, rzucił klucze na komodę, zawołał Helenkę i poszedł pod prysznic. Zero rozmowy, zero wyjaśnień. Magda nawet nie podniosła wzroku, kiedy się mijali.
I w tej ciszy czuło się więcej złości niż w jakiejkolwiek kłótni, jaką kiedykolwiek słyszałam. Wieczorem podeszłam do Pawła. Usiadł w salonie z laptopem, jak zwykle. Musimy porozmawiać, powiedziałam stanowczo. Spojrzał na mnie zmęczonym wzrokiem. Mamo, nie teraz. Mam mnóstwo roboty. Właśnie teraz, powtórzyłam. Bo mam dość tego, co się tu dzieje. Zamknął laptopa z westchnieniem. O co chodzi? Zdradziłeś swoją żonę. Może nie chcesz o tym mówić, ale ja o tym wiem. Ona mi powiedziała. I wiesz co? Nie jestem wściekła. Jest mi wstyd, bo wychowałam cię lepiej. Zamilkł. Po raz pierwszy od dawna zobaczyłam, że nie ma odpowiedzi. Patrzył na mnie przez długą chwilę, jakby nagle zdał sobie sprawę, że nie jestem tylko mamą, która wszystko załatwi. To nie tak prosto, powiedział w końcu. Nie wiesz, co się między nami działo. Masz rację, przerwałam mu. Nie wiem, ale wiem, że to nie usprawiedliwia zdrady, a już na pewno nie wobec dziecka i kobiety, z którą zdecydowałeś się żyć. Wyszedł bez słowa. Trzasnął drzwiami i pojechał gdzieś w nocy. Nie wrócił do rana. Tego samego dnia Magda zaparzyła kawę i usiadła ze mną przy kuchennym stole. Pierwszy raz od lat, bez telefonu w ręku, bez złośliwości w głosie. Dziękuję, że mnie nie wygoniłaś, powiedziała cicho. Wiem, że nie byłam dla ciebie dobra, że byłam okrutna. Milczałam. Nie chciałam jej ułatwiać, ale też nie chciałam się pastwić. Czekałam, co powie dalej. Bałam się ciebie, przyznała. Od początku, bo byłaś zbyt dobra, zbyt spokojna, a ja nie znałam takich kobiet. Myślałam, że robisz to wszystko, żeby mnie pokazać w złym świetle, że mnie oceniasz. Więc atakowałam pierwsza. To była najuczciwsza rzecz, jaką kiedykolwiek powiedziała. A teraz? Zapytałam. Co zamierzasz? Wzruszyła ramionami. Chcę pracować. Zacząć od nowa, dla Helenki. Może też dla siebie. Ale nie oczekuję, że mi uwierzysz. Wiedziałam, że mówi prawdę. Może nie całą, może nie do końca szczerze, ale była w niej jakaś nowa nutka, pokory, której nigdy wcześniej nie słyszałam. Znalazła pracę po tygodniu, skromną, w pobliskiej kawiarni. Zaczęła wychodzić rano, wracać późnym popołudniem. Przynosiła świeży chleb, warzywa z targu. Pomagała przy kolacji. Nie mówiła dużo, ale patrzyła inaczej. I wtedy stało się coś, czego się nie spodziewałam.
Któregoś dnia wróciłam z zakupów, a w salonie siedziała nie tylko Magda. Obok niej dziewczyna, młoda, uśmiechnięta, w dżinsowej kurtce i z torbą przewieszoną przez ramię. Magda się podniosła. To Zosia, pracuje z Pawłem, chciała się z tobą przywitać. Zamarłam. Zosia wyciągnęła rękę z uśmiechem. Dzień dobry, pani Heleno. Słyszałam tyle dobrego o pani. Czułam, jak serce wali mi w piersi. Wszystko się potwierdziło. Nie tylko zdrada. Zosia była tą drugą, a Magda, świadomie lub nie, zaprosiła ją do naszego domu. Tego wieczoru usiadłam z kartką papieru. Pisałam przez 2 godziny. Potem schowałam list do szuflady i poszłam spać. Wiedziałam, że zbliża się moment, w którym będę musiała wybrać, czy dalej znosić tę farsę, czy wreszcie postawić granicę, której nikt nie odważy się przekroczyć. Jeszcze ich nie ostrzegłam. Jeszcze nie powiedziałam, że jeśli się nie zmienią, to będą musieli się wyprowadzić. Ale ten dzień nadchodził i tym razem nikt mnie nie powstrzyma. Obudziłam się przed 5 rano. Nie mogłam spać. Przez całą noc w głowie krążyła mi twarz tej dziewczyny, Zosi. Jej uśmiechnięte oczy, pewność siebie, sposób, w jaki mówiła do mnie, jakby wszystko było w porządku. Jakby wchodzenie do cudzego domu i burzenie rodziny było czymś normalnym. Przez wiele lat uczyłam się milczeć, milczeć, kiedy bolało, kiedy byłam przemęczona, niedoceniona, ignorowana. Ale ta cisza nie przyniosła mi nic dobrego. Pozwoliła innym zapomnieć, że ja też istnieję, że mam głos, że mam prawo do szacunku. Tego dnia postanowiłam przerwać ciszę. Weszłam do kuchni, zrobiłam herbatę z lipy i zaczęłam pisać drugi list. Tym razem nie do notariusza. Ten był do Pawła. Każde słowo ważyłam jak kamień. Nie pisałam w złości. Pisałam w prawdzie. Paweł, zawsze chciałam dla ciebie najlepiej. Ale chyba w pewnym momencie zgubiłeś, kim jesteś. Zdradziłeś kobietę, która ci ufała. I jeszcze przyniosłeś owoc tej zdrady do mojego domu, jakby to była kolejna koleżanka z pracy. Wiesz, że dom, w którym mieszkasz, należy do mnie. Nigdy ci tego nie wypominałam, bo wierzyłam, że będziesz go szanował jak swój. Ale teraz stawiam granicę. Jeśli do końca miesiąca nie uporządkujesz swojego życia i nie zdecydujesz, kim jesteś, mężem, ojcem czy tylko gościem, poproszę cię, byś się wyprowadził. Nie zrobiłam tego z gniewu. Robię to z miłości, bo nie chcę patrzeć, jak toniesz. Ale nie pozwolę, byś ciągnął za sobą mnie i moje wnucze. Złożyłam list i zostawiłam go na jego poduszce. Potem poszłam do sklepu jak gdyby nic.
Nie chciałam być tam, kiedy to przeczyta. Po południu w domu panowała cisza. Paweł zamknął się w pokoju. Magda siedziała w kuchni, obracając kubek w dłoniach. Nie pytała, ale wiedziała, że coś się wydarzyło. Napisałam do twojego syna list, powiedziałam w końcu. Z ultimatum. Podniosła wzrok. Nie była zaskoczona. I dobrze, odpowiedziała cicho. Ktoś musiał. Dopiero wtedy zauważyłam, jak bardzo się zmieniła. Twarz miała szarą, oczy podkrążone. Jakby nagle przestała być tamtą zimną, pewną siebie kobietą, która kilka tygodni temu wyśmiewała moje życie. Nie jestem idealna, powiedziała, nie patrząc na mnie. Ale chcę się zmienić, tylko nie wiem, czy on jeszcze mnie kocha. A ty jego? Nie odpowiedziała od razu, tylko wzruszyła ramionami. Kocham Helenkę i wiem, że zasługuje na coś lepszego niż to, co widzi każdego dnia. W tym momencie do kuchni wszedł Paweł. W ręku trzymał złożoną kartkę. Mój list. Mamo, zaczął, ale zamilkł. Masz rację, we wszystkim. Nie patrzyłam na niego. Nie chciałam mu ułatwiać. Musiał sam sobie spojrzeć w oczy. Zosia nie była tylko przelotną historią, powiedział w końcu. Ale to nie znaczy, że ją wybieram. Tylko że nie wiem, czy chcę jeszcze być w tym małżeństwie. Nie wiem, kim jestem, mamo. W tej chwili pierwszy raz od lat zobaczyłam w nim chłopca. Tego małego Pawła, który potrafił płakać, gdy potłukł kolano. Który biegł do mnie z otwartymi ramionami. I choć jako matka miałam ochotę go przytulić, jako kobieta wiedziałam, że musi przejść przez to sam. W takim razie masz czas do końca miesiąca, powiedziałam spokojnie. Albo porozmawiacie jak dorośli i ustalicie, co dalej. Albo wyjeżdżacie stąd oboje, bo Helenka nie może żyć w zawieszeniu. A ja nie mogę dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Zostawiłam ich w kuchni. Wyszłam na balkon, otuliłam się kocem i spojrzałam na osiedle. Było cicho. Tylko gdzieś w oddali słychać było odgłos tramwaju. I wtedy dotarło do mnie, że nie jestem już tą samą kobietą, co miesiąc temu. Byłam silniejsza. I choć serce bolało, czułam, że robię to, co słuszne, bo czasem największym aktem miłości jest powiedzenie dość. Ostatni dzień miesiąca był pochmurny. Typowa krakowska jesień. Wiatr smagał liście, a powietrze pachniało wilgocią i czymś nieuchwytnym, jakby napięciem zawieszonym między ludźmi i decyzjami, których nie da się cofnąć. Wstałam wcześnie, jak zawsze. Zrobiłam kawę. Spojrzałam na kalendarz i wiedziałam, dziś wszystko się rozstrzygnie. Albo zostaniemy razem, w nowej, trudnej, ale szczerej wersji tej rodziny, albo zostanę sama.
Może wreszcie wolna. Paweł zszedł na dół około 9:00. Był blady, miał podkrążone oczy. Usiedliśmy naprzeciwko siebie przy kuchennym stole, gdzie rozgrywało się tyle zwykłych i niezwykłych chwil naszego życia. Podjąłem decyzję, powiedział cicho. Wyprowadzam się. Zanim zdążyłam coś powiedzieć, dodał: Magda zostaje z Helenką. Jeśli się zgodzisz, ja pójdę do wynajętego mieszkania. Muszę zrozumieć, kim jestem, zanim znów będę ojcem na 100%. Nie mogę dalej żyć tu i udawać, że wszystko się naprawi samo. Milczałam chwilę. Serce ścisnęło mi się z bólu, ale też z ulgi. Paweł w końcu dorósł. Nie przez moje słowa, nie przez list, nie przez krzyk, ale przez ciszę, którą zostawiłam, dając mu przestrzeń do spojrzenia w lustro. A Magda się zgodziła? Zapytałam. Sama mi to zaproponowała, odpowiedział. Powiedziała, że potrzebuje czasu, że chce zbudować relację ze mną od nowa, ale bez iluzji. Tego się nie spodziewałam. Ale może właśnie to było najważniejsze, że w końcu przestaliśmy się wszyscy oszukiwać. Po południu Magda usiadła ze mną na tarasie. Miała na sobie stary sweter Pawła i kubek z herbatą w dłoniach. Dziękuję, że pozwalasz mi tu zostać, powiedziała. Wiem, że nie musisz. Nie muszę, odpowiedziałam szczerze. Ale chcę. Dla Helenki i może też dla nas. Zaskoczyła mnie jej reakcja. Po prostu się rozpłakała. Bez wstydu. Bez maski. Może po raz pierwszy od lat. Wieczorem pomogłam Helence ułożyć się do snu. Gdy tuliła się do misia, powiedziała szeptem: Babciu, a tata wróci? Pocałowałam ją w czoło. Wróci, kochanie. Ale najpierw musi się nauczyć, jak być jeszcze lepszym tatą. Uśmiechnęła się i zamknęła oczy. Minęły 3 miesiące. Paweł odwiedza Helenkę co weekend. Rozmawia z Magdą. Nie zawsze spokojnie, ale uczciwie. Ona pracuje już w drugiej kawiarni, tym razem jako zastępca kierownika. Czasem śmiejemy się razem przy herbacie, czasem milczymy, ale już nie wrogo. A ja? Ja znów oddycham pełną piersią. Nie jako darmowa niania, nie jako cień przeszłości, tylko jako kobieta, matka, babcia, która w końcu zrozumiała, że miłość to nie ciągłe dawanie w milczeniu, ale stawianie granic z sercem. I czasem tylko wtedy naprawdę się coś zmienia.